Hej, hej, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, to jest bardzo ważna wiadomość, zwłaszcza dla osób, które, i to jest w ogóle niesamowite, bo chciałam jakieś kilka dni temu nagrać filmik, którym będzie mówił o tym właśnie, co macie robić po tym, gdybyście jednak nie byli pochwyceni, ci, którzy to oglądają właśnie, zwłaszcza niechrześcijanie, bądź wasze rodziny, które nie słuchają, by właśnie się nawrócić. I wyobraźcie sobie, miałam taki dzisiejszy sen, który naprawdę był bardzo, bardzo dla mnie po prostu bardzo przykry i smutny. Ale to nie było, jakby nie, to jakby nie dotyczyło mnie, ale będzie dotyczyło tych, którzy tu zostaną. Dlaczego tak bardzo upieram się, że będę pochwycona? Po prostu tak Panu Bogu ufam, wierzę. Wierzę w Pana Boga Jezusa Chrystusa, który za mnie umarł, oddałam Mu swoje życie, zostałam ochrzczona w Duchu Świętym, przyjęłam chrzest w wieku świadomym, czytam Biblię, staram się nie grzeszyć, jak każdy coś tam wiadomo, może wiadomo grzeszy też, ale po prostu moje serce jest tak bardzo blisko do Pana Boga, w sensie daleko to chodziło między niebem a ziemią, ale tak bardzo chcę po prostu z Nim się spotkać, że to jest moje marzenie od początku, kiedy się nawróciłam 20 lat temu. I dzisiaj miałam sen, po prostu, którym nie wiedziałam w ogóle o co chodzi, ale porozmawiam tutaj z kilkoma, trzema osobami, którymi zawsze rozmawiam na temat snów, by jakby wyjaśnić, o co w tym może chodzić, byśmy razem tutaj jakby, jeżeli to proroczy sen, byśmy tu naprawdę mogli zrozumieć, o co w nim chodzi. <clears throat> Dostałam później od pewnego tutaj znajomego, który właśnie też ogląda różnego rodzaju proroctwa i to w Kanadzie i w jakichś tam różnych innych miejscach. I słuchajcie, po prostu jak usłyszałam to, co tam było napisane od jednej pani, takiej no, prorokini, że tak powiem, która naprawdę dostała słowo od Pana Boga, to się aż popłakałam ze szczęścia, że Pan Bóg jest tak bardzo przy mnie, ponieważ wczoraj zastanawiałam się, pytałam Pana Boga: Boże, no pokaż mi, o co chodzi z tym pochwyceniem, kiedy w końcu będzie, no już każdy na to czeka. Tutaj zwłaszcza tych, którzy w ogóle na to czekają, nie? I po prostu pokaż mi już coś, bo ja po prostu już chcę coś widzieć, coś już chcę wiedzieć, czy ja będę pochwycona, czy nie. I miałam dzisiaj taki następujący sen, który Wam teraz właśnie pokażę. I sen dotyczył tego, że szłam tu sobie z koleżanką i naraz po prostu widziałam taką taflę, słuchajcie, po prostu taflę, jakby takiego, taką taflę szkła, taką bardzo mega wysoką, która była od ziemi do góry, tak jakby to wyglądało jak takie wielkie tsunami, tak jakby 10 metrów gdzieś tak miało. Nazwałam to wcześniej tsunami, tutaj kilka osób mają to potwierdzenie, dlatego uważajcie na to słowo tsunami.
I słuchajcie, ono było takie mega piękne, takie czyste, ta woda, takie przezroczyste, takie kolorowe jakby za jednym zamachem, takie naprawdę mega, mega piękne. W tym było coś, jakby utkwiło takie coś czarnego, jakby to nie wiem, czy to był demon, czy antychryst, cokolwiek to mogłoby znaczyć, tak jakby się nie ruszało po prostu. Bo to była taka jakby tafla, taka właśnie, taka, no taka jakby naprawdę taka, totalnie taka, słuchajcie, tafla. I kiedy idziemy dalej, to ja słyszę trąby Boże i naraz po prostu ta tafla się tak jakby takie jakby klocki po prostu padły i to coś czarnego spadło na ziemię. I my potem byliśmy z koleżanką właśnie pochwycone i widziałam takie białe światło, nic tam więcej nie było, białe światło. Kiedy później już jednak się okazało, <clears throat> jakby nie wiem dlaczego znalazłam się na ziemi, ale wam powiem dlaczego tak w ogóle później było. I zaczęłam płakać i zaczęłam się modlić. Boże, proszę Cię, zabierz mnie, naprawdę, jak ja chcę, proszę Cię, tutaj mnie nie zostawiaj, zabierz mnie, proszę Cię, błagam, zabierz mnie, zabierz mnie, tutaj nie chcę być i w ogóle i płakałam i modliłam się. Naprawdę płakałam, słuchajcie, modliłam się i w ogóle i starałam tu się naprawdę mega, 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 żeby po prostu Pan Bóg mnie usłyszał, ale to w ogóle nic nie dawało. I właśnie jak to robiłam, to oglądałam, czy gdzieś dzieci w ogóle zniknęły, nie było żadnych w ogóle dzieci, tylko byli sami dorośli. I była tylko jedna kobieta, która miała małe dziecko. Na rączkach, takie naprawdę, takie małego jakby niemowlaka. I było dużo, dużo ludzi, tak tłum. Nie, oni jakby nie panikowali, tylko po prostu stali sobie po prostu obok, taką grupą, grupą i naraz wychodzi taki pewien mężczyzna, który głosi i mówi: wy dlatego nie zostaliście pochwyceni, bo słuchaliście fałszywych proroków. Tak, fałszywych proroków. Nie słuchali tych, którzy powinni słuchać, powinni być wysłuchani, tylko tych, którzy słuchali, że nie, nie, ja wam zaraz powiem, dlaczego tak. I tutaj jacy to mogą być właśnie tacy fałszywi prorocy, jak oczywiście teraz tu też nie zapomnę. I sen się skończył. I on miał mówić, jacy to mieli być ci fałszywi prorocy. I się skończył, bo wiadomo, budzik mi zadzwonił, więc musiałam wstać. Ale jak Bóg da dalszą część, gdyby tu nie było pochwycenia, to oczywiście wtedy powiem. Jakie jest wyjaśnienie tego snu? To po prostu ja zdębiałam tutaj, jak ogólnie pewna osoba, właśnie ta prorokini z Kanady, tu mi kolega to wysłał po prostu i ja byłam po prostu w szoku. Co do tego chcę Wam tylko wytłumaczyć mniej więcej, jak ja to rozumiem i jak ja to rozumiałam na początku, że właśnie po pierwsze szłam tu sobie, było, tu usłyszałam trąby Boże, było pochwycenie i ta taka jakby to tsunami, taka ta woda, która tam była, ja to wierzę w to bardzo, że to może być coś takiego jakby pole takie elektromagnetyczne, jakieś takie pole, które po prostu stoi w miejscu i się tam w ogóle nic nie rusza, nic nie tam nie, przez to nie może przejść. A jak była ta trąba, to od razu to wszystko runęło i to coś czarnego, demony jakieś, nie wiem, antychryst, cokolwiek tu może być. Tutaj właśnie mi kolega też tak powiedział, że to może tak samo być, tak samo też, słuchajcie, antychryst. Jakby to spadło na ziemię, coś tam właśnie się działo. I naraz, kiedy byłam w tym jak właśnie niebie, jakby zniknęłam po prostu, tylko tak była ta jasność tak przez 3-4 sekundy, gdzie to może być oczywiście dłużej, tylko tak to wyglądało śnie, bo wiadomo, to musi być, ale odczuwam, że to był taki dłuższy stan.
Nie, że to, że ja wróciłam na ziemię, bo nie zostałam pochwycona, tylko zostałam pochwycona, tylko dlatego wróciłam, bo Bóg pokazał mi, co się będzie działo potem. Że będą ludzie, którzy będą mówić wam bardzo ważne rzeczy, żebyście słuchali po prostu słów, jacy są fałszywi prorocy, jacy nie są fałszywi prorocy. I nie wiem, bo tego nie dokończyłam tego snu, ale to, co tutaj miałam teraz, te słowo, to po prostu wszystko, słuchajcie, wyjaśnia. Dlatego ci ludzie, którzy teraz nie słuchają, że pochwycenia nie będzie, nawet właśnie chrześcijanie, że pochwycenia, słuchajcie, nie będzie, że to dopiero będzie za jakiś tam czas, nie wiadomo kiedy. Po prostu, słuchajcie, to w ogóle nie słuchajcie ich, bo to jest bzdura totalna. To, co się stanie, to będziecie potem po prostu wiedzieć to. Nie włączaj teraz. Tak? I posłuchajcie teraz tego, co tam wysłał mi ten kolega, który właśnie ta prorokini właśnie mówiła o tym, co ona dostała od Pana Boga. Ja jestem po prostu w szoku. To jest tłumaczenie też oczywiście z rosyjskiego, więc tam niektóre słówka są w ogóle, które nie pasują, bo jakoś tam trzeba trochę coś tam wtedy innego zrobić, także to wybaczcie. Pokazano wiele osób, czy pokazano po prostu jej wiele osób stojących niejako grupami w miejscach, kto gdzie mieszka i jakby na coś czekali. Tak właśnie było w tym moim śnie. I tak między każdą grupą Bóg wzbudził lub posłał niejako mówcę przemawiającego, wzywającego do stawienia straży, do przebudzenia, aby rozpalił się ogień Ducha Świętego, aby ludzie byli nie zazdrośni, ale ogólnie by przygotowali się i by zrozumieli czas, w których żyją. A tutaj w niektórych miejscach ten ogień rozpalił się i płonął jak lampa. Tak? Czyli ludzie, którzy zrozumieli, tak jak no my rozumiemy, że pochwycenie będzie blisko. Jest blisko. I ci mówcy przemawiali we wszystkich miejscach do wszystkich oczekujących. I odezwał się głos, a Pan potwierdza, że pochodzi ode mnie. Niewielu przyjmowało i słuchało, a niektórzy odwrócili się i odwrócili głowy, pytając, kto to powstrzyma w ogóle, jak to, że to taka ściema jest. Dlaczego przeszkadzają mieszkańcom? Dlaczego w ogóle to mówią? Wielu nawet doszło do goryczy zahartowanych i nagle, nagle fala, jak tsunami, to nie ja napisałam, to wszystko to było to tak z tego tłumaczenia. Tsunami, wielka, czarna, niszczycielska chmura wzniosła się nad całym wszechświatem i poszła na ziemię. Tam, wśród tych, gdzie płonął ogień Ducha Świętego, płonące lampy, ujrzeli zbliżanie się tej nagłej, niszczycielskiej fali i podnieśli krzyk i szybko weszli na drogę, tą właśnie Bożą, że właśnie podnieśli tą drogę i okrył ich biały obłok. Czy to wy to rozumiecie? I stało się to tak szybko, że ci, którzy nie słuchali, odwrócili głowę, a tam, gdzie nie palił się ogień, usłyszeli ten krzyk. Odwrócili się, spojrzeli, gdzie ten kłopot, co się tam stało, bo to takie jest jakby tam tłumaczenie po prostu z rosyjskiego, więc na troszeczkę tam to ciężko jest, nie? Gdzie jest ta fala tsunami? A oni tego nie widzieli, bo nie było gorącego światła w lampy ich.
I ta fala nagle ich zakryła. Jak właśnie ona była to u mnie taka, tak mocno, tak jakby normalnie, jakby klocki się, no wiecie, jak czasami są klocki, to one tak się mega szybko, strasznie mocno tak rozwalają. Tak właśnie było w tym śnie. Także słuchajcie, ta kobieta, ona była z Kanady. Ja dzisiaj miałam ten sen, dlatego uwierzcie mi, potwierdzenie jest bardzo ważne. Bądźcie czujni, oddajcie swoje serce Jezusowi, byście mogli być zabrani, bo naprawdę, co dotyczy tak samo tych, że nie było dzieci, naprawdę, słuchajcie, dzieci naprawdę znikną. A te dziecko, które było wtedy na rączce tej kobiety, to nie jest to, że dzieci później nie będzie, bo dzieci też później będą się rodziły w czasie ucisku, bo wiadomo, bo będą tam te różne sytuacje, wiadomo. Więc tak samo też dzieci dopiero będą się rodziły, więc dlatego to był taki noworodek mały, słuchajcie. A reszta, słuchajcie, po prostu dzieci nie będzie. Bardzo was też proszę, tak samo w tym śnie jeszcze było takie coś, że my tam też poszliśmy do łazienki, a łazienka tak samo też oznacza w ogóle, słuchajcie, oczyszczenie. I po prostu też musi być oczyszczenie. Tak samo, słuchajcie, oczyszczajcie siebie, oczyszczajcie dzieci, módlcie się za dzieci, módlcie się za siebie, abyście naprawdę mogli zrozumieć, w jakim czasie my żyjemy. Ja teraz to nie mówię, słuchajcie, na żart. Ja naprawdę przebudziłam się i praktycznie płakałam, tak jakby znowu. Bóg naprawdę, słuchajcie, pokazuje naprawdę, że ten czas już jest naprawdę, nawet dzisiaj to, słuchajcie, się może wydarzyć. Naprawdę. Bo tutaj co się dzieje, jakbym wam powiedziała, to byście się przestraszyli, dlatego wam tego nie będę mówiła. Co się dzieje tutaj z Bidenem, z tym USA, że senatorowie tak samo dostali telefony już teraz, 50 telefonów, czy nawet tam 100 telefonów dostało senatorów i mają podobno iść do schronu, bo coś się, słuchajcie, będzie działo i to nie po to, by was przestraszyć, ale byście naprawdę oddali swoje serce. A ci, którzy czekają, słuchajcie, nasze odkupienie jest blisko. Ja tak samo słyszałam już, to był, słuchajcie, trzeci raz sen, gdy słyszałam trąbę Bożą w śnie. Trzeci raz. I myślę, że to już właśnie jest ostatni raz. Także bardzo was proszę, abyście naprawdę przygotowali się, modlili. I ja tak samo, słuchajcie, tak samo Pana Boga za wszystkie swoje grzechy, słuchajcie, jakby cały czas codziennie przepraszam i chcę być za to gotowa i nie mogę, słuchajcie, tego doczekać po prostu, bo to jest niesamowite. Mówię wam, że koniec naprawdę jest bardzo bliski. Więc co macie zrobić po czasie pochwycenia? Ten, kto będą, tacy mówcy będą. Słuchajcie, oni będą wam głosić z Ducha Świętego rzeczy, przez Ducha Świętego. Także słuchajcie ich. Jak większość nie będzie słuchała, odchodziła, to będzie znak, że ten mówi dobrze, który mówi właśnie z Biblii. A jeżeli będą ludzie szli za tłumem, to znaczy, że on nie jest dobrym mówcą. Znaczy, że on nie jest po prostu... Są oczywiście wyjątki, no ale w większości za tłumem idą wszyscy, więc to nie jest do końca dobre. Są tylko wybrane osoby, które będą widziały tą lampę Ducha Świętego. Także bardzo was proszę, Bardzo Was proszę, to słuchajcie, to było tylko wszystko dzisiaj, to było o godzinie dzisiaj 14:03, a sen miałam rano naprawdę i nie wiedziałam, czy podzielić się z Wami z tym, czy nie, ale potem byłam taka zachęcona tutaj właśnie przez te osoby, z którymi rozmawiałam, że naprawdę to jest to. Abyście naprawdę widzieli, że to jest potwierdzenie tego, bo kto by pomyślał, ja nazwałam to tsunami, a babka mówi o tsunami, o białym obłoku, że zniknęłam, a ona mówi o białym obłoku. Ja no chyba lepiej to bym, słuchajcie, nie nazwała, jak ona to powiedziała. Albo w ogóle o mówcy, no kto tak coś w ogóle stworzy? Powie sobie. To słuchajcie, mówi Duch Święty, mówi naprawdę Bóg, także bardzo was proszę, abyście naprawdę, słuchajcie, mogli się jeszcze nawrócić. Przyjdźcie do Pana Boga. Potem będziecie wiedzieć, co będziecie robić, gdy będziecie czytać Pismo Święte. Dlatego to jest dla tych, którzy też tu zostaną. Nie będzie już opcji potem jakby mówienia, Boże, wróć nas stąd, jakby weź nas stąd, tak? Uważajcie, bądźcie czujni, ale też słuchajcie, co Duch tak samo Święty będzie mówił do was przez tych ludzi, którzy właśnie będą, gdybyście tutaj jednak naprawdę niestety zostali. Mam nadzieję i wierzę w to, że Bóg mnie weźmie stąd, bo już kilka razy mi to pokazywał, obiecał mi to i w ogóle, ale wiadomo, ja też, słuchajcie, muszę się pilnować. Dlatego to, co było tydzień temu, było bądź czujna, bądźcie czujni, bo nada dzień, każdego dnia może być ten teraz, ten czas. Naprawdę każdego, ja się tego nie mogę doczekać. Także Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Widzimy się może w kolejnym filmiku, a może to już był ostatni, nie wiem. Także do usłyszenia. Niech Was Bóg po prostu prowadzi. Amen.